Dzień dobry Państwu. Witam dwudziestego ósmego lipca. Proszę Państwa, dzisiaj tak trochę ogólnie o głupocie. To jest coś, co temat, który jest w pewien sposób zlekceważony, ale przez te wszystkie fanaberie związane z wokizmem, polityczną poprawnością, tym, kto jest awansowany w dużych instytucjach państwowych, w dużych instytucjach społecznych, no i również ze względu na to, jak dzieci są kształcone i wychowywane, zwłaszcza w szkole średniej, kiedy jakakolwiek kłótnia odbierana jest jako atak personalny, kiedy zwraca się zwłaszcza uwagę na to, żeby no, każdy pogląd był uprawniony i tak dalej. Podcinamy sobie korzenie tego, co stanowiło motor napędowy, siłę napędową cywilizacji, zresztą każdego społeczeństwa, którego działanie rodzi się w rezultacie no, sporów. Po prostu ludzie mają różne poglądy i, i to jest fantastyczne i to o to chodzi, tylko że te poglądy należy uzgadniać i te poglądy należy w debacie cyzelować i, i sprawiać, żeby wygrywał ten, który jest najlepszy. Te mechanizmy, których jesteśmy świadkami, dominowały również w tak zwanej gospodarce socjalistycznej, w przedsiębiorstwach socjalistycznych. Można z grubsza porównać na przykład ustosunkowanych członków partii, którzy byli w różnego rodzaju firmach i przedsiębiorstwach jako takie święte krowy, z przedstawicielami tak zwanych mniejszości, które dzisiaj są w różnego rodzaju organizacjach społecznych, czy właśnie nawet w prywatnych korporacjach, tylko że one kierują się właśnie tym wokizmem i tymi przepisami, które sprawiają, że stają się coraz mniej efektywne. Do tego, no właśnie, można wrzucić to całe wychowanie, które utrudnia naszym dzieciom podnoszenie się z porażek. Każe lekceważyć porażki, każe z dobrą miną przyjmować absolutne idiotyzmy, zabrania mówić komuś, jesteś głupi, jesteś idiotą. Może to jest nieładnie, ale to właśnie tworzy to, że dyskusja staje się produktywna, efektywna, że coś z niej wynika. To są rzeczy oczywiście podstawowe dla naszej kultury, że oddzielano jak gdyby ataki, że, że, że to nie był atak na, na osobę, że kultura była w cudzysłowie twarda i zmuszała do rewindykacji własnych przekonań, do, no to jest ten impuls do rozwoju, kiedy Kiedy zaczynamy widzieć, że ktoś wygrywa w debacie, w dyskusji, że czyjeś poglądy są lepsze, wtedy zastanawiamy się, jak uargumentować lepiej nasz własny pogląd, albo czy go nie zmienić. To są podstawy. No a do tego właśnie mamy te korporacje i do tego, czyli które powinny być sprawnie zarządzane, i do tego mamy te instytucje państwowe łącznie z takimi jak na przykład szpitale, gdzie to są ważne rzeczy, gdzie te rzeczy wpływają bezpośrednio na życie i zdrowie ludzi. To, że system, bardzo drogie systemy edukacyjne, które tutaj finansujemy, nie kształcą tak, jak powinny kształcić, to jest właśnie efekt tej całej kultury, która to otacza. No to, że, że po prostu głaskamy dzieci po główkach, każdego po główce, że równamy w dół, że nie pomagamy prymusom, wręcz przeciwnie, uważamy, że jeżeli ktoś jest lepszy, no to to jest takie podejrzane, może miał, ma lepiej w domu, bogatszych rodziców i tak dalej. Jak gdyby usiłujemy równać skutki, a nie szanse i to równać te skutki w dół. Efekt jest taki, że nawet elity mają coraz mniejszy zbiór ludzi, z których można wybierać. Ja już nie mówię o tym, że właśnie decyduje, jest w tym wszystkim również negatywna selekcja polegająca właśnie na tym, że ludzie, którzy nie są... Wiadomo, że każdy z nas ma czasem trudny charakter. Wiadomo, że każdemu z nas usiłuje, zdarza się powiedzieć czy, czy zrobić głupie rzeczy, ale w tej sytuacji awansuje się ludzi, którzy są mierni, ale, ale wierni. I to jest znów, i którzy są miałcy, którzy nie mają swojego zdania, którzy tylko klepią te formułki, które wiedzą, że powinny być wyklepane. No i potem mamy społeczeństwo złożone czy kierowane przez konformistów. Tych analizy tych złych rzeczy w społeczeństwie można by przytaczać, tych analiz przytaczać bardzo dużo, jak to się zepsuło od środka, jak to się osłabiło, jak to właśnie polega dzisiaj jak na tym, że, że dzieci sobie nie radzą, bo nie umieją się podnosić z porażek, że lekceważą porażki, że nie uczy się ich konkretnego, agresywnego postępowania, forowania własnych poglądów. Czym to się skończy? Proszę Państwa, to jest może, nie usłyszałem to gdzieś tam pokątnie, ale może nie sprawdzałem tej informacji.
Nie żyjemy w odosobnieniu. Zachód nie jest już tym, czym był, nie wiem, w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Mamy olbrzymią konkurencję ze strony Azji i mamy olbrzymią konkurencję ze strony umotywowanych Azjatów, Azjatów, którzy dobijają się, przebijają, którzy kształcą się na gwałt, którzy no, są umotywowani do tego, żeby osiągnąć sukces. A u nas tej motywacji, mówię, po tej stronie naszej tu jest coraz mniej. I jeszcze właśnie robimy sobie, podcinamy sobie sami nogi w ten sposób, że no, pozbawiamy się konkurencyjności, pozbawiamy się liderów, pozbawiamy się ludzi, którzy są zdolni podjąć walkę z takim przeciwnikiem, umotywowanym przeciwnikiem. Słyszałem właśnie o tym, że Chińczycy pod, od, od lat dwutysięcznych bardzo, na bardzo dużą skalę finansują Hollywood, filmy, produkcje hollywoodzkie uczestniczą w tym, <laughs> państwowe pieniądze chińskie. I to dlatego na przykład nie ma żadnych chińskich szwarc charakterów w ostatnich filmach, tak jak to się zdarzało w latach sześćdziesiątych. Ale jest, jest również śmieszna rzecz. Podobno wspierają produkcje, które pokazują sfeminizowanych mężczyzn. I to jest ciekawe, bo Chińczycy sami u siebie zabraniają tego rodzaju rzeczy i nie pokazują tych filmów, gdzie mężczyźni są sfeminizowani. I to daje do myślenia, czy ten cały proces, którego jesteśmy świadkami w Ameryce Północnej, wokizmu, nie wokizmu, cancel culture, nie jest pod, podpychany i futrowany pieniędzmi naszych przeciwników. Dawniej to, tą robotę oczywiście robiło K G B, robiła Rosja. Ja myślę, że te mechanizmy pozostały i wiadomo, jak rozmiękczać społeczeństwa Zachodu, jak na nie wpływać, żeby pozbawiać je możliwości oporu, jak je przejmować. I właśnie myślę, że jesteśmy świadkami czegoś takiego tutaj. Dlatego proszę bronić przed tym własnych dzieci, posyłać do harcerstwa, po-, pokazywać brutalne strony życia i pokazywać, jak się wobec tych brutalnych stron życia zachowywać. Po prostu krystalizować charakter. To jest najważniejsze. Człowiek, który nie upadł ileś tam razy, nie nauczy się jeździć na nartach, nie nauczy się dobrze biegać. To jest wliczone w nasz sukces. Także umiejętność radzenia sobie z przeciwnościami życia, myślę, że należy do najważniejszych i dlatego tak ważne jest, żebyśmy mówili wszystkim dookoła, żeby odrzucać ten dyktat politycznej poprawności, że nie stać nas już dzisiaj na to, żebyśmy mieli święte krowy w naszych instytucjach. Nie stać nas na to, żebyśmy mieli w przedsiębiorstwach ludzi, którzy są mierni, ale wierni i są tam dlatego, żeby się wykazać statystyką, że tyle i tyle mamy takich, tyle i tyle mamy takich. To dokładnie to, to spowodowało klęskę socjalizmu.
Dzisiaj jesteśmy świadkami zaprowadzania tego socjalizmu metodami cyfrowymi, ale nie zmienia to faktu, że socjalizm pozostaje socjalizmem i socjalizm ogłupia ludzi, a do tego jeszcze yy, ogłupia przez to, że nie, nie dostarcza informacji, to znaczy nie wiadomo, kto tak naprawdę jest dobry, a kto jest, yy, kogo nie należy popierać. Ale do tego jeszcze jest właśnie całe to rozmiękczające wychowanie społeczne, czego nie było w socjalizmie komunistycznym, sowieckim, dlatego że to tam jednak kształcono ludzi na wojnę. U nas przestało tutaj, Zachód przestał kształcić ludzi na wojnę, praktycznie sam się rozbroił. Dzisiaj usiłuje się stawiać. Nie wiadomo, jak to ostatecznie wyjdzie. Proszę Państwa, tyle na dziś. A wniosek jest taki: uczmy nasze dzieci i uczmy się znosić porażki, nie bójmy się, nie bójmy się inwektyw, nie bójmy się jakiegoś tam złego języka, yy, agresji słownej. <laughs> Przypomniałem się dygresja, że dzisiaj nawet w jakichś tam konferencjach naukowych, gdzie rozmawiają ze sobą no, bardzo spokojnie ludzie na uniwersytetach, jest dostępny psycholog po to, żeby pomóc tym, którzy poczuli się dotknięci, obrażeni. Proszę Państwa, co za bzdury, co za idiotyzmy. Gdzie ta nasza cywilizacja zaszła? No i właśnie y, jest teraz bezbronna. Jest teraz bezbronna. Y, przy okazji, oczywiście chciałem zareklamować najnowszy numer Gońca. Proszę kupić, dać, jeżeli Państwo sami nie czytają, dać komuś do poczytania, może osobie starszej. E, w tym polecam oczywiście tekst, który już polecałem w mojej wypowiedzi na temat tych szkół z internatami, histeria wokół nieoznakowanych grobów. Jest to przetłumaczony tekst, dobry tekst na, na ten temat, odwołujący się, krytykujący artykuły gazetowe, które się na ten temat ukazywały, poparty faktami. Polecam też oczywiście mój tekst o Powstaniu Warszawskim, to będziemy o tym rozmawiać do, do końca naszych dni, czy warto było. A a propos wydarzeń bieżących, kulisy wojny na Ukrainie, chciałem zareklamować książkę naszego felietonisty Stanisława Michalkiewicza. Znów polecam felieton, zawsze bardzo dobry, zawsze na ósmej stronie Gońca. Kulisy wojny na Ukrainie to rozmowa Jarosława Kornasia, szefa właśnie wydawnictwa Capital, które wydało tę książkę z Stanisławem Michalkiewiczem. Na czym polega wartość tej pozycji? Przede wszystkim na przypomnieniu całej drogi dokumentów, historii, traktatów, które doprowadziły do tej sytuacji, która jest dzisiaj. A jak wiadomo, dzisiaj bardzo wiele osób no, nie lubi mówić o, o niewygodnych rzeczach z przeszłości.
Trzeba znać przeszłość, żeby potrafić oceniać teraźniejszość. Proszę Państwa, i na koniec też mówiłem to o tym już w poprzednim moim felietonie, a propos tego oskarżenia, tak jak oskarża się w wokizmie o faszyzm, rasizm i tak dalej, biały supremacizm, w ogóle wszystko, bo przestajemy debatować, sprowadzamy to wszystko do wyzwisk. Tak właśnie w tych debatach na temat roli Polski, udziału Polski w wojnie na Ukrainie też przestajemy rozmawiać, zaczynamy się obrzucać wyzwiskami, co jest złe, no, co jest karygodne, co jest ubolewania godne, bo sytuacja jest bardzo napięta. Sytuacja jest pierwszy raz, myślę, od trzydziestu lat Polska znalazła się w dużym niebezpieczeństwie. Powinna się wobec tego niebezpieczeństwa mądrze odnieść, a do tego, żeby było to mądrze, no, trzeba debatować na ten temat. Chyba że, no, tak jak uznamy, chcą tego ludzie, których się odsądza czci wiary jako teoretyków spiskowych, że, że Polski już nie ma i że praktycznie jest to państwo na telefon i że wykonuje po prostu polecenia zewnętrzne. Jeżeli jest tak, to rzeczywiście żadna debata wewnętrzna, intelektualna, żadna dyskusja o tym, jakie przed Polską stoją wyzwania i jak Polska powinna się zachować, nie mają sensu. Tyle na dziś. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumarz.